Witam, kochani. Dziś 22 dzień, jak wspólnie oczekujemy na narodziny Pana Jezusa. Mam nadzieję, że macie dużo sianka w waszych żłóbkach, które zbieraliśmy za każdy dobry uczynek. Większość z nas będzie świętować w rodzinnym gronie, ale chciałabym, abyśmy też pamiętali o tych, którzy są samotni, o tych, którzy są daleko, albo o tych, którzy muszą pójść do pracy w święta. Dlatego mam dla Was zadanie. Proszę Was, abyście nagrali życzenia świąteczne i nie życzyli udanych prezentów. Żebyście im życzyli tego, co najważniejsze dla życia duchowego, dla łączności i bliskości z Bogiem. Wierzę w Waszą twórczość. Już nie mogę się doczekać. Do zobaczenia. Pa!